Dlaczego jeszcze warto iść do sądu? Większość z Was ma dzieci, czasami nawet wnuki. I teraz wyobraź sobie taką sytuację. Opowiedz mi mamo, opowiedz mi tato, opowiedz mi babciu. Siada synek czy wnuk na kolanach i mówi: powiedz mi babciu, jak to było z tymi kredytami? I teraz jaką babcią, jakim rodzicem chcesz być? Co jej jemu powiesz? W jakim świetle się postawisz? Czy powiesz, ja nie chciałam iść do sądu, bo z sądami to tak jest różnie, mogę przegrać tą sprawę. Wiesz, miałam do odzyskania osiemdziesiąt tysięcy, ale wolałam zostawić je w banku, machnąć na to ręką, bo to nie na moje nerwy, wiesz, nie, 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 nie. I dlatego teraz właśnie mieszkamy w cały czas w tej niewyremontowanej kawalerce. A może powiesz tak, wiesz, ja się nie godzę z tym, żeby mnie ktoś oszukiwał, dlatego wytoczyłam sprawę bankowi, wygrałam sprawę i dlatego właśnie teraz mieszkamy w domu, a nie w tej niewyremontowanej kawalerce. Twoje dzieci, twoi potomkowie patrzą na ciebie, bo to ty jesteś dla nich wzorem. Patrzą, jak ty sobie radzisz w życiu, żeby one później również mogły sobie poradzić. Muszą wiedzieć, że na niesprawiedliwość mówimy nie. Basta! To którym rodzicem, babcią chcesz być? Pierwszym czy tym drugim?